Hej, witajcie. Jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć, a ja właśnie skończyłem swój sześciogodzinny maraton jeżdżenia jako dostawca jedzenia i wpadłem na pomysł, żeby od czasu do czasu nagrywać też takie luźniejsze formaty, gdzie będzie to mniej przygotowane, bardziej ludzkie, bez idealnego oświetlenia, mikrofonu, kamery, tylko po prostu ja zazwyczaj z auta, bo tutaj spędzam sporo czasu w obecnym momencie i moje przemyślenia, bo przestrzeni jest naprawdę sporo na to, więc myślę, że będzie to wartościowe. Generalnie dużo eksperymentuję, testuję i tworzę to, co czuję. Dziś mam dwie sytuacje, które mnie zatrzymały i skłoniły do refleksji. Pierwsza jest godzina dziewiąta, zaczynam pracę i wpada pie-, pierwsze zamówienie, alkohol. Już tak do głowy mi przyszło, naprawdę ktoś w ten sposób startuje i jadę, dojeżdżam do miejsca, a tam otwiera mi pan na wózku inwalidzkim. Dodam, że zamówienie wyglądało w ten sposób: trzy czteropaki piwa oraz energetyk. I ten pan z entuzjazmem jeszcze powiedział mi, że codziennie w ten sposób startuje. No i tak się zastanowiłem głębiej, bo z jednej strony może on już się pogodził z losem i nie ma nadziei na lepsze jutro, a z drugiej, jak wiele jest takich ludzi, którzy żyją z dnia na dzień i nie, nie mają żadnych celi, kierunków, w którym chcą zmierzać. Z tym Cię zostawiam. Druga sytuacja sprzed chwili. Odbieram zamówienie w McDonaldzie, a tam pani się kłóci z obsługą, bo czegoś nie było w menu i no, trochę emocji, dyskusja, nawet wulgaryzmy z tej, z, ze strony tej kobiety, ale nie całe to wydarzenie mnie zaskoczyło, tylko bardziej reakcja tych ludzi wokół, bo dosłownie kilka osób w ciągu trzech minut, gdzie ja tam byłem, wyciągło telefony i się kręciło wokół tej dwójki, który, którzy byli bohaterami tej akcji. Zaczęli nagrywać i tak sobie pomyślałem, że naprawdę to jest przerażające, w którym kierunku zmierza, tym bardziej, że to nie byli nastolatkowie, tylko dorośli ludzie i zamiast normalnie zareagować, No po prostu żyć swoim życiem i cieszyć się tą chwilą, w której są, no to oni wykorzystują ten moment, żeby stworzyć z tego content. Może po prostu ja tylko tak to odbieram, ale coraz częściej widzę, że ludzie zamiast skoncentrować się na tym prawdziwym życiu, wszystko próbują przenieść do internetu, każdą sytuację na-, nagrywają. Daj znać, czy takie luźniejsze prze-, formaty, materiały bez scenariusza, po prostu prawdziwe, gdzie dzielę się tymi moimi wnioskami, są dla Ciebie przyjemne dla oglądania, czy jesteś w stanie z nich coś wynieść. Taki feedback będzie dla mnie pomocny, bo być może to będzie nowa seria, którą nazwiemy na przykład W trasie, albo no pewnie coś wymyślę jeszcze ciekawszego. Tyle, nie trzymam Cię dłużej, miłego i do zobaczenia w kolejnych treściach.